Szczecin już wkrótce wzorem innych miast Polski zakaże używania e-papierosów w środkach komunikacji miejskiej. Decyzję o tym radni mają podjąć na lipcowej lub wrześniowej sesji Rady Miasta. Wprowadzenie uchwały jest konieczne, bo e-papierosy to nowość na rynku i dotychczas ich funkcjonowanie nie było w żaden sposób uregulowane legislacyjnie. Jak twierdzi Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego, do instytucji przychodzi wiele skarg od oburzonych pasażerów.
Jest to jeden z wielu problemów, które są do nas zgłaszane od jakiegoś czasu przez pasażerów komunikacji miejskiej, związane z tym, że e-papierosy są coraz popularniejsze i wiele osób wykorzystuje lukę w prawie i gdyż nie jest to zakwalifikowane, prawda, jako środek, który nie może być obecnie w Szczecinie używany w pojazdach komunikacji miejskiej, stąd też wiele osób korzysta z tego tytułu prawa i te e-papierosy zażywa, pali.
Aromat to jeden aspekt sprawy. E-papierosy przy wydychaniu pachną, to znaczy jedni uważają, że pachną, a inni, że nie bardzo. Kolejna sprawa to bezpieczeństwo. W tłocznym autobusie czy tramwaju podłużnym urządzeniem można zrobić komuś krzywdę.
Generalnie tutaj bierzemy pod uwagę wszystkie aspekty, tak? Zarówno to, co pan redaktor powiedział o tym, że osoby wdychają, a niekoniecznie sobie życzą, bo jak wiadomo te e-papierosy mają już wiele zapachów i nie każdej osobie taki zapach akurat odpowiada. No i też bardzo ważny jest aspekt bezpieczeństwa, czyli sam fakt, że pojazdy znajdują się w ruchu i wielokrotnie dochodzi do awaryjnego hamowania autobusu czy tramwaju.
Z podobnym problemem w ubiegłym roku borykały się inne gminy w Polsce. Póki co nie ma planów, by zakazać palenia elektrycznych papierosów na przystankach, a taki zakaz obowiązuje w przypadku tradycyjnych papierosów.